No to hejka, witam Was w kolejnym odcinku. Dojechaliśmy do Ibry. Jest Arek teraz powie, bo on troszeczkę czytał o tym, my to po prostu wymyśliliśmy. Arek to wymyślił tak naprawdę po drodze, że tak powiem, bardzo szybko, więc nie miałam czasu się zaznajomić, ale Arek trochę poczytał, więc słucham.
Nie, ja za dużo nie czytałem, ale biorąc pod uwagę to, że mamy nadwyżkę czasu, no to warto było coś zobaczyć, by było jeszcze. Czekaj, skręć w prawo, no to skręcam w prawo. I jedziemy do opustoszałego
O.
miasta.
Do opustoszałej części miasta, tak?
Tak, miasto kupców, czy złodziei, to nie wiem, ale mamy tam zobaczyć właśnie pustostany same. Ciekawe, jak to wygląda i to jest takie też trochę ponoć przeniesienie się do historii, bo tam kiedyś kwitło to życie kupieckie. Zobaczymy, co to będzie.
Dokładnie jedziemy. Mamy jeszcze jakieś niecałe 2 kilometry. Zobaczymy. Nawigacja nas prowadzi gdzieś, ja nie wiem, jakimiś zakamarkami, ale póki co jedziemy. Widać, że tutaj auta dojeżdżają. Natomiast powiem wam, że jest ciekawie.
Właśnie jakaś wielka dziura w ziemi była.
Po prostu nie wiem, gdzie my jedziemy. Patrzymy.
No ja coś wbiłem w nawigację, ale zaczynam mieć duże wątpliwości, co ja wbiłem, nie?
<laughs> No, zobaczymy.
Ale dobra, jak jechaliśmy do tego Wadi, to też miałem wrażenie, że coś źle wbiłem, bo tam też nikt nie jechał. Więc tutaj zawsze ma się takie wrażenie w sumie.
Tak, jest naprawdę bardzo mało turystów. Można je tylko i głównie znaleźć w takich miejscach bardziej turystycznych. Bo tak to naprawdę ciężko jest znaleźć. Nawet u nas w hotelu to powiem szczerze, że może widziałam 2 osoby, a to jest no... No ale to Oman jeszcze dopiero się otwiera tak naprawdę na turystykę, więc tutaj nie pojeździmy na wielbłądach na szczęście.
Zgadza się, dobrze dotarliśmy, zobacz na wprost.
Chyba tak.
Tylko teraz pytanie, czy ja tutaj się nie zakopię?
O kurde. No chyba nie.
Nie, chyba nie, ale trzeba bardzo powolutku zjechać, żeby czegoś nie urwać.
<laughs> Ale faktycznie to jest chyba ta stara część.
Najmniej gazu.
Tak, żeby się nie zakopać, bo taki jest bardzo miałki ten...
Dziwnie.
No.
Dziwnie, dziwnie, ale jedziemy. Teraz podjedziemy, bo tu jest twardziej jak tam. Tylko tu trzeba uważać, bo tu jest chyba jakaś dziura.
No okej, tylko gdzie my teraz tu, czy to my możemy w ogóle wjechać? U.
Aha.
Dobra, zobaczymy, musimy się skupić. <laughs> O Jezus, tutaj... Nie no, ale tu trzeba stanąć już chyba. My musimy stanąć autem i tu przejść się pieszo.
No dobra, ale gdzieś musimy się zaparkować, nie?
No to chyba musisz się cofnąć, wydaje mi się.
Dobra, spróbujemy.
No.
Tu pokazują, że to jest 700 metrów jeszcze.
Oj, a my tu przejedziemy przez to, Arek? Jesteś w stanie tutaj przejechać przez to?
Ale ja myślę, że my już jesteśmy, wiesz?
Ja myślę, że też, bo on pokazuje zawsze nam do centrum. Nawigacja pokazuje do centrum. Po prostu. Centrum danego miejsca. A my przecież nie musimy iść w samym centrum być, w środku, nie? Tu idzie jakiś pan, więc nie wiem, żeby się go zapytać. Dobra, musimy się skupić. Pokażemy, co wymyśliliśmy. <laughs> Słuchajcie, zobaczcie, gdzie my jedziemy, jakimi wąskimi. Ja bym tutaj autem nie jechała, ale Arek po prostu zawsze, widzicie to? Jakimś po prostu jakieś kosmiczne, wąskie. Wygląda to mega klimatyczne.
Fajnie, fajnie.
Fajnie to wygląda. No, nawigacja nam pokazuje, że to jest jeszcze 600 metrów. No i twierdził, że tak, to jest opustoszałe miasto.
No to jest to opustoszało miasto, no to
Arek twierdził, że trzeba tam dotrzeć autem.
faktycznie ani...
No nic nie ma.
Za 200 metrów. Skręć w lewo.
No ale mamy takie dosyć kompaktowe to auto. Dobrze, że nie wzięliśmy większego. Oh my god.
Dobrze, dobrze, przejedziemy.
Po prostu ja jestem cała zestresowana, ale Arek zawsze, to już nie pierwszy raz taka historia, gdzie on wjeżdża, gdzie ja bym po prostu w życiu na to nie pozwoliła. <laughs> A nie mam. Ale powiem szczerze, coś klimatycznego, opustoszałe miasto?
Skręć w lewo.
Wow.
No wow, a patrz, ktoś tu wjechał samochodem i to większym niż nasz.
No. No, dobra.
Kolejny przycisk, ale ten jest chyba szerszy.
Natomiast tu jest problem taki, że
Nie było końca. No tutaj nam nawigacja pokazuje, gdzie? W prawo. O Boże. Gdzie? Tu, w lewo raczej. <laughs>
raczej tak, tylko że trzeba uważać, że mur nie zabrać. Ale spoko, jedziemy dalej.
Za 400 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
No zobaczymy, co to, czy... O, tutaj ładnie też wyglądają takie.
Zrobiło się trochę szerzej.
Trochę szerzej. <laughs> Jest trochę zdecydowanie. Ja zawsze się stresuję przy takich miejscach, gdzie Arek się wciska na siłę samochodem. O Boże, co ja z nim mam?
Tu zielono, nie?
Tak. No ale powiem wam tak, że wycieczka tutaj by nie dojechała na 100%, tego jestem pewna.
Mało tego, na pieszo też byśmy tutaj nie doszli z tamtego miejsca. I myślę, że będziemy musieli jakoś tutaj spróbować tędy wyjechać, bo tam jakbyśmy do góry chcieli podjechać, to się po prostu zakopiemy tym autem.
No, tutaj musielibyśmy inną drogę wybrać. No a
Wszystko dobrze.
rozważaliśmy auto na 4x4, ale doszliśmy do wniosku, że w sumie nie potrzebujemy tutaj, więc
Tu też nie jest za szeroko.
no nie. To jest pytanie, czy tak powolutku, tu masz miejsce, jest.
Też.
No pamiętam, jak Arek moim się przyciskał też w Berlinie, dosłownie na luster, nawet nie, na milimetry było. Nie wiem, parkować, no ciekawe, kto by tu parkował.
Nie wolno parkować.
O ja, zobacz, Arek, no, poczekaj.
Parę osób już pozabierało temu.
No powiem tak, że teraz mieliśmy hard. Myślałam, że auto nam utknie. Po prostu na żyletkę. Na żyletkę. Naprawdę, jeśli tutaj będziecie, to chcecie jechać, to małe auto bierzcie.
Jesteś na miejscu.
Żadnego suwa. Nasze to już jest za duże. Ale udało się. 300 stopni <laughs> podniosło mi ciśnienie, ale okej. Jesteśmy na miejscu właśnie. Więc już dojechaliśmy, zaparkowaliśmy auto i jestem szczęśliwa, bo słońce zaszło. <laughs> Po prostu nie ma słońca i jest przyjemniej. Mieliśmy wątpliwości, czy tu przyjechać, bo słuchajcie, tu jest 45 stopni. Naprawdę 45 stopni nam pokazało. Idziemy, bo jest po prostu mega, tutaj nikogo nie ma. Nikogo.
Jest pusto.
No,
Tak jest pusto, że się echo odbija.
no faktycznie.
O, jak to się, jak... Powiem tak, że cisza, spokój. Zdążyłam sobie troszeczkę poczytać o tej Ibrze. I okazało się, że to jest w ogóle Ibra, to jest jedno z najstarszych miast Omanu. Zresztą w sumie się nie ma czego dziwić.
Co widać?
No, przed wiekami była centrum nauki i handlu na trasie karawan. Właśnie to już Arek też wspominał, że tutaj w ogóle w każdą środę odbywa się wyjątkowy targ, który jest prowadzony tylko przez kobiety. No, akurat nas tutaj w środę niestety nie będzie. Polecałem też w ogóle tutaj to miejsce, no bo wiadomo, my jesteśmy w tym starym części, tak, no ale jest też ta nowa część, to żeby się tutaj zatrzymać, jeśli ktoś po prostu chce jechać na pustynię Wadi Sands. Więc no tak, bo jak my jechaliśmy, to nam też tutaj polecali, żebyśmy pojechali na pustynię, ale my byliśmy w Maroko, więc stwierdziliśmy, że tu nie ma sensu. No, w tej starej części miasta znajdziemy ruiny. One są stworzone z gliny. Opuszczone pałace. No tak tutaj widać, że to są pałace, tak. Podobno były też nagrywane filmy o duchach.
To jest muzeum nawet, więc teoretycznie coś tu jest czynne.
No. O, jest muzeum, ale jest na klucz.
Ale jest dzisiaj zamknięte.
Ale jest zamknięte, no właśnie. Szkoda.
Pan będzie samochodem.
Od 8, a, dobra. Od 8 do 13 i od 16:30 do 18:30, a jest godzina 15:50, czyli otwierają dopiero za 40 minut. Ale jest super. No tutaj mieliśmy właśnie problem, gdzie ten pan ma też. Tu mieliśmy problem, ten przecisk. Ale jest mega fajnie. Podoba mi się. Mówiłam wam, że jest 45 stopni i żeby nie było, pokazuję ile? 45 stopni. To jest jakiś po prostu hard. Natomiast no jest gorąco, nie ma opcji.
Za 200 metrów. Dalej prosto.
Ale udało nam się wyjechać stamtąd, nie było łatwo. Już teraz jedziemy do hotelu prosto, nie zatrzymujemy się nigdzie. Jeszcze obiadu nawet nie jedliśmy, ale w sumie w tej gorączce powiem wam szczerze, że nie jesteśmy głodni. No ale trzeba będzie wieczorem, pod wieczór już coś zjeść, bo około 18 mamy być na miejscu.
Dalej prosto.
Więc będziemy już kończyć dzisiejszy dzień, dzisiejszy odcinek i dużo lajków, proszę, dużo subskrypcji. Trzymajcie się, pa!